Witam serdecznie dzisiaj o poranku, a tematem przewodnim tego wpisu będzie pytanie, czy będą nowe maksima wszechczasów na indeksie WIG i czy KGHM może osiągnąć cenę 270 zł za jedną akcję. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania naszych wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A więc zaczynamy. Czy indeks WIG może osiągnąć nowe maksima wszechczasów? Czy możemy się wybić z tej konsolidacji, która ma miejsce teraz właśnie na indeksie WIG na szerokim rynku w Warszawie i czy możemy wyjść na nowe maksima, tworząc nowe maksima wszechczasów? Odpowiedź na to pytanie może płynąć z zachowania spółki KGHM. Czy spółka KGHM może osiągnąć wartość 270 dolarów w perspektywie najbliższych tygodni? Jest to jak najbardziej możliwe ze względu na to, że właśnie przed chwilą pojawiła się rekomendacja Goldman Sachs, który podniósł ocenę rekomendacji do poziomu kupuj, a cena docelowa została określona właśnie na poziomie 270 zł. Dzisiejsza sesja w Warszawie będzie testowaniem hipotezy, że właśnie taka rekomendacja ma potencjał wywołania wzrostów na całym szerokim rynku w Warszawie. Ma szansę wybić indeks WIG na nowe maksima wszechczasów, do których brakuje bardzo naprawdę niewiele miejsca, żeby je zacząć tworzyć, żeby wybić górą z tej konsolidacji, którą widzicie Państwo na wykresie. A 38% potencjał ku temu, żeby spółka KGHM dalej rosła, daje ogromną szansę na to, że to właśnie znowu spółki z udziałem Skarbu Państwa wiodły prym we wzrostach, w prowadzeniu wzrostów na warszawskiej giełdzie, że to one by miały szansę prowadzić indeks WIG ku maksimum, nowym maksimum letniej fali hossy, ku oporom w okolicach 2400-2470, które są teraz kluczowe i które są teraz punktem odniesienia w przypadku, gdyby doszło do kontynuacji letniej fali hossy. Więc jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, czy ta dzisiejsza poranna, świeża właśnie rekomendacja, która spłynęła na rynek, gdzie Goldman Sachs daje ocenę rekomendacji buy, kupuj dla spółki KGHM z ceną docelową 270 zł, czy ona stanie się pretekstem ku temu, żeby wywołać kolejną falę letniej fali hossy na warszawskiej giełdzie. To jest odpowiedź, to jest pytanie, na którą odpowiedź będziemy właśnie w najbliższym czasie testować. Indeks WIG ma maksima wszechczasów dokładnie utworzone miesiąc temu na poziomie 68 148 punktów. To jest w zasięgu nawet na otwarciu i zobaczymy, czy byki na GPW mają potencjał ku temu, żeby właśnie tak zareagować na to, co się dzieje i w Warszawie i na świecie, ponieważ sytuacja generalnie sprzyja letniej fali hossy. Indeks WIG20 obronił swoją lukę na poziomie 2245, więc tutaj także scenariusze prowzrostowe są faworyzowane. I jak widzicie Państwo, na krótkoterminowym wykresie opór 2300 staje się ważną, coraz mocniejszą barierą do pokonania, a gdyby się okazało, że ona pęka, to kolejne opory znajdują się w rejonie 2200, 2420, 2470 punktów i myślę, że gdyby doszło do wybicia, to właśnie tam indeks WIG kierowałby się w pierwszej kolejności. A wczorajsza sesja na Wall Street chociaż przyniosła lekkie spadki i negatywną dzienną świecę, natomiast do czasu utrzymania nad poziomem 4360 tutaj scenariusze prowzrostowe są faworyzowane. Zakładam, że indeksy teraz na świecie będą czekać na piątkowe dane z rynku pracy, więc tutaj i dzisiejsza sesja, i jutrzejsza powinny przynieść konsolidację, niewielką zmienność i oczekiwanie na piątkowe dane z rynku pracy. I technika tutaj wyraźnie pokazuje, że utrzymanie wsparć faworyzuje scenariusze prowzrostowe. Co jest także istotne, statystyka, która pokazuje, że pomimo tego, że mamy już szósty miesiąc pod rząd wzrostów na Wall Street, to pomimo tego statystyka pokazuje, że w perspektywie kolejnych 3 miesięcy, w perspektywie kolejnych 6 miesięcy, czyli praktycznie do końca roku, raczej należy oczekiwać dalszych wzrostów niż dalszych spadków. To jest ciekawe, bo ta statystyka obejmuje badanie ostatnich 50 lat i mieliśmy do czynienia w 35 latach właśnie z takim ciągiem 6 miesięcy pod rząd impulsów wzrostowych i to właśnie na tej podstawie stwierdzono, że jest szansa na to, że w kolejnych miesiącach będziemy świadkami kontynuacji wzrostów na indeksie S&P, a to jest dobra wiadomość dla byków na całym świecie. Indeks DAX ma podobne wsparcie na poziomie 15 420, więc to jest także punkt odniesienia dla niemieckich akcji. I na razie widać ciąg dalszej konsolidacji i po prostu pozostaje nam czekać tutaj na to, co się wydarzy, co się dalej wydarzy na niemieckich akcjach. A pamiętajmy, że im wyżej rośnie euro-dolar, tym jest większa szansa na to, żeby żeby niemieckie akcje miały jakiś impuls, wywołały jakiś nowy impuls trendowy, który pozwoli wprowadzić w ogóle rynki w całej Europie w nowy trend. I na co jeszcze zwróćmy uwagę, to pamiętajmy, że wciąż testujemy hipotezę o tym, że odbicie, które ma miejsce teraz w Azji, oznacza obronę rynku przed spadkiem poniżej 20% cofnięcia od maksimów, co dałoby bessę na indeksie Hang Seng w Hongkongu. Dzisiejsza sesja jest co prawda spadkowa, ale na razie to nie ma większego znaczenia, ponieważ generalnie widać tutaj budowę konsolidacji niż jakąś próbę powrotu do spadków. I wciąż testujemy hipotezę, że indeksy w Azji spróbują odbicia w górę po tym, co właśnie się stało w poprzednim tygodniu, gdy przetestowaliśmy barierę, czyli te okolice cofnięcia 20% od szczytów z lutego na indeksie w Hongkongu. Natomiast ostrzeżeniem dla rynku akcji jest zachowanie ropy naftowej, które wczoraj wyraźnie się cofnęła spod ostatnich maksimów. Jest to związane z obawami o rozprzestrzenianie się wariantu Delta na świecie. Tutaj do czasu utrzymania nad poziomem 70 dolarów to scenariusze jednak prowzrostowe są wyraźnie faworyzowane, ale te wczorajsze cofnięcie powoduje powrót pod linię trendu spadkowego, tą miesięczną, którą pokonaliśmy w ostatnich dniach, więc to jest pewnego rodzaju naprawdę ostrzeżenie przed tym, że jednak na giełdach może coś się wydarzyć w krótkim terminie, czyli możemy być świadkami wydłużenia jakiejś korekty, pauzy we wzrostach jako formy oczekiwania na kolejne dane makroekonomiczne. Na indeksie dolarowym tutaj niewiele się dzieje, ale cały czas przypominam o tym, że mamy spojenie średnich kroczących w okolicach tutaj 1135 na indeksie dolarowym, co daje przestrzeń jeszcze około 0,3-0,4 miejsca na to, żeby taka para jak euro-dolar próbowała swoich wzrostów, a to by dawało okolice 1,1930, 1,1950 jako miejsce potencjalnego docelowego wzrostu bez żadnych konsekwencji technicznych dla tej pary. Wciąż uważam, że taki wzrost będzie wykorzystywany przez długoterminowych inwestorów ku temu, żeby otwierać nowe długoterminowe pozycje długie w amerykańskim dolarze, oczekując na to, że w końcówce roku amerykański dolar będzie się umacniał. I tutaj chciałbym przedstawić bardzo interesujący wykres 3D, czyli wykres uśmiechów opcyjnych na tych samych deltach.
dla eurodolara, na którym widać wyraźne zmiany odtąd, od kiedy miesiąc temu opublikowałem ostatni raz odczyt tego wykresu. I tutaj widać, że w perspektywie mniej więcej do pół roku i opcje put i opcje call na tej samej delcie są tak samo kupowane. To jest niezwykle interesujące, bo wcześniej obserwowaliśmy wyraźną przewagę opcji put, czyli kupowania opcji, które pozwalają albo spekulować na spadki eurodolara, albo pozwalają zabezpieczać się przed spadkami eurodolara. Wyrównanie na tych poziomach jest interesujące i widać, że dopiero w perspektywie wygasania instrumentów pochodnych na plus 9 miesięcy do przodu, a dopiero najwyraźniej to widać w perspektywie rocznej, to tutaj widać dopiero tą przewagę kupujących opcje put, czyli tych, którzy zakładają spadki eurodolara. Jakie wnioski? Są to takie wnioski z tego wykresu są takie, że zmniejsza się prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami znacznego pogłębienia się impulsu spadkowego na eurodolarze w perspektywie średnioterminowej. Zobaczymy, jak będzie. Właśnie przed chwilą RBA zdecydowała się ustalić poziom stóp procentowych. Oczywiście niewiele się zmieniło, ale bank utrzymał taper, czyli ograniczanie skupu aktywów i to powoduje presję na to, żeby się australijski dolar umacniał i to jest naturalne i oczekiwane. Mamy nowe minima ujemnych realnych stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. To jest także niezwykle interesujące. No i oczywiście rynek się zastanawia, czy te nowe rekordy ujemnych realnych stóp procentowych będą miały wpływ na wycenę amerykańskiego dolara, na cenę złota. I jak widzicie Państwo, na razie nie ma to większego wpływu, ale korelacja powinna i może się pojawić właśnie względem ceny złota. I już tutaj teraz na sam koniec chciałbym powiedzieć parę słów, zacząć dyskusję na temat Bitcoina, ponieważ warto zwrócić na to uwagę, że zaczynamy się cofać z oporów okolic 40 tysięcy dolarów. To jest ważne miejsce, ponieważ po pierwsze sygnalizuje, że rynek obawia się o budowę wielkiej półrocznej formacji RGR z linią szyi na poziomie 30 tysięcy dolarów i część inwestorów znowu zaczyna sprzedawać, pozbywać się bitcoina, a w perspektywie średnioterminowej tak jakby rynek, część inwestorów grała na to, że będziemy świadkami kontynuacji budowy trzymiesięcznej formacji konsolidacji w pasie 30 tysięcy, 40 tysięcy dolarów, plus minus tam 1000-2000 dolarów. Zobaczymy, jak będzie. Bitcoin zaczyna być bardzo interesujący i myślę, że wkrótce zrobię specjalny materiał na temat właśnie tej kryptowaluty, która zaczyna straszyć takim cofnięciem spod poziomu 40 tysięcy dolarów. Ok, dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do tego, żeby wrócić dzisiaj po południu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania naszych wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Do zobaczenia i życzę stopy zwrotu.